Jeziora i rzeki, których na Warmii i Mazurach nie brakuje, to dobro wykorzystywane nie tylko turystycznie. To również znakomite narzędzie do prac badawczych naukowców, ichtiologów. Olsztyn, stolica województwa, to miejsce, gdzie 70 lat temu, w 1951 roku, utworzony został Instytut Rybactwa Śródlądowego. To właśnie tu i w jednostkach zamiejscowych Instytutu prowadzone są prace mające na celu ochronę ekosystemów wodnych, ale także ich lepsze zagospodarowanie. Naukowcy pracują nad biotechniką produkcji ryb, rozpatrują zagadnienia kontrolowanego rozrodu, produkcji materiału zarybieniowego i ryb konsumpcyjnych oraz tworzenie modeli gospodarki rybackiej w wodach śródlądowych. W siedzibie Instytutu spotykamy doktora inżyniera Andrzeja Kapustę, który już za chwilę wyruszy nad jeziora, by prowadzić prace badawcze w terenie.
Można powiedzieć, że zajmuję się naprawianiem świata. Wykonujemy niewielką część, ale zajmujemy się badaniami ichtiofauny, ichtiofauny w jeziorach, ichtiofauny w rzekach. Zajmujemy się w ogóle badaniami jezior, funkcjonowaniem jezior. Zakład ma wieloletnie doświadczenia w badaniu jezior mazurskich i teraz pracujemy w całej Polsce. Jestem współautorem planu ochrony jesiotra bałtyckiego. Zajmujemy się właśnie odtwarzaniem populacji jesiotra w zlewni Bałtyku. Współpracujemy w szerokim gronie ekspertów europejskich nad odtworzeniem tego gatunku, gatunku, który wyginął w naszych wodach. Na co dzień prowadzimy badania monitoringowe. Prowadzimy monitoring, czyli ocenę stanu ekologicznego wód.
Aby zobaczyć efekty prac badawczych prowadzonych w celu odtworzenia populacji jesiotrów, o których mówi się, że są królewskimi rybami, przenosimy się do miejscowości Pieczarki koło Giżycka. To tu, w sercu Mazur, znajduje się zakład hodowli ryb jesiotrowatych.
Naszym najcenniejszym skarbem tutaj jest jesiotr ostronosy, który na początku XX wieku tak naprawdę wyginął w Polsce, a my zajmujemy się jego restytucją. Do lat 90. uważano, że u nas występował tak naprawdę jesiotr zachodni. Okazało się, że nie. Badania genetyczne potwierdziły to, że występował jesiotr ostronosy i w związku z tym bodaj w 2004 roku podjęto próbę restytucji tego jesiotra do naszych wód, więc ściągnięto ikrę zapłodnioną z Kanady i zaczęto tego jesiotra podchowywać i wypuszczać do wody.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.